Pływalnia Suwalskiego Aquaparku po raz drugi była areną meetingu Grand Prix-Puchar Polski. Jak podkreśla Paweł Słomiński, były trener reprezentacji i szkoleniowiec Otylii Jędrzejczak czy Pawła Korzeniowskiego, a dzisiaj działacz, impreza w Suwałkach powinna już na stałe znaleźć miejsce w kalendarzu Polskiego Związku Pływackiego.
Wszystkie te nasze działania zmierzają do tego, żeby ożywić tą część Polski, żeby pokazać, że ona jest też ważna dla Polskiego Związku Pływackiego, dla polskiego pływania, po to, żeby też młodym adeptom pływania zaprezentować takich pływaków jak Korzeniowski, Kawęcki czy Ola Urbańczyk.
Do tego Dawid Szulich, kolejny uczestnik ostatnich igrzysk w Londynie. Rzadko się zdarza, by w zawodach w Suwałkach uczestniczyło czworo olimpijczyków. Największe gwiazdy polskiego pływania w ostatnich dniach brylowały w mitingach Pucharu Świata w Moskwie, Dubaju i Dausze.
Startujemy na wszystkich zawodach praktycznie w Polsce, nieraz na świecie startujemy. No, trzeba porównywać to do wszystkich do startów, do wszystkich treningowych startów i dla mnie to jest najważniejsze, żeby jak najwięcej startować w roku.
Radosław Kawęcki, czołowy grzbiecista świata, w Suwałkach wystartował w aż sześciu konkurencjach. Za najlepsze rezultaty odebrał finansowe premie. Nie ukrywa, że starty w Grand Prix są też okazją do zarabiania pieniędzy.
Dokładnie trzeba startować, żeby osiągnąć te swoje życiówki nawet można powiedzieć i dążyć do tego, żeby pobić to.
Już na początku sezonu krajowa czołówka szykuje formę do najważniejszych międzynarodowych imprez.
Przede wszystkim Mistrzostwa Europy w tej chwili w Danii to najbliższy nasz start na krótkiej pływalni w grudniu tego roku. Tam oczywiście nasze gwiazdy w osobach Czerniaka, Korzeniowskiego, Kawęckiego, Oli Urbańczyk, o których wspominałem. No, szczególnie Ola to specjalistka krótkiego basenu, ale pozostali trzej panowie zaliczani do ścisłej czołowej, czołówki światowej. Też liczymy na to, że przyniosą nam dużo chwały i radości. Będziemy mogli z zadowoleniem patrzeć na ich starty.
Drugie miejsca na pięćdziesiąt, sto i dwieście metrów stylem dowolnym zajmował w Grand Prix suwalczanin dziewiętnastoletni Daniel Rzadkowski. Od ośmiu tygodni ciężko trenuje on, by spełnić marzenie i także wystartować w seniorskich mistrzostwach Europy. Przed nim jeszcze trochę wytężonej pracy i dwa starty.
Za dwa tygodnie w Krakowie na Grand Prix Polski. To są podobne zawody do tych. Natomiast drugi start jest e, znacznie ważniejszy i będzie w Poznaniu. Są to eliminacje do Mistrzostw Europy Seniorów, gdzie zamierzam wy-, wypełnić minimum.
Pod koniec grudnia wychowanek trenera Edwarda Deca wyleci do Stanów Zjednoczonych, gdzie będzie studiował i kontynuował pływacką karierę.
Postanowiłem, że wyjadę do Stanów Zjednoczonych na początku trzeciej klasy liceum, gdzie nie widziałem tak naprawdę perspektyw, e, gdzie, gdzie iść, na jaką uczelnię w Polsce, ponieważ nie za bardzo e, można połączyć e, karierę pływacką z, z nauką, więc postanowiłem, że, że warto spróbować wyjazdu do Stanów, gdzie, gdzie gdzie są, są naprawdę dobre warunki do połączenia nauki i sportu.
Daniel Rzadkowski przyleci do kraju za pół roku. W letnich Mistrzostwach Polski będzie walczył o zakwalifikowanie się do kolejnej wielkiej imprezy – Mistrzostw Europy na długiej pływalni w Berlinie.
To będzie bardzo ważny start z racji tego, że na półmetku Igrzysk Olimpijskich będzie to sprawdzian dla wszystkich polskich sportowców, nie tylko pływaków. Na podstawie wyników sezonu letniego, najważniejszych imprez światowych będą wyłaniani zawodnicy, którzy będą tworzyli Klub Polska, a więc ten trzon polskiej reprezentacji olimpijskiej.
Do tej pory Suwałki były reprezentowane na Igrzyskach Olimpijskich tylko przez badmintonistów. Jest nadzieja na to, że ten zaszczyt spotka także pływaka.